Dzisiaj w programie Biznes na Pomorzu Zachodnim będziemy dużo mówić na temat ekologii, a znajdujemy się przed budynkiem, który jest nie tylko architektoniczną, ale i ekologiczną ikoną Szczecina, Pomorza Zachodniego, a także całej Polski. Dziś będziemy głęboko pod ziemią, ale także wysoko nad ziemią. Poznajcie bliżej Posejdona. Nasz spacer po Posejdonie zaczynamy od lobby i od ekranu, który już z ulicy przyciąga uwagę kierowców, a także pieszych.
Spektakularny, ale i praktyczny, bo na pewno jest to jeden z większych, jeżeli nie największy ekran takiej rozdzielczości w Polsce.
Kiedy wiadomo było, że w Posejdonie powstanie zielona ściana, no to wszyscy byli ciekawi, jak to wygląda, jak wyglądało nasadzanie i jak ta zielona ściana będzie się dalej rozwijać.
To jest element, który jest symbolem. Proszę zwrócić uwagę, to jest największa zielona ściana w Polsce. Ona praktycznie rośnie sama.
Każda sadzonka ma tutaj swój jeszcze taki odciśnięty element, prawie jak, jak, jakby był w donicy.
To jest system kieszonkowy, nawadniany, ta ściana jest automatycznie nawadniana. Proszę bardzo, można podejść, zobaczyć kilka tysięcy roślin. To są wszystko rośliny zimozielone. Chcemy, żeby to było takie żywe miejsce, gdzie ptaki mogą przylecieć. Pierwszy tego typu obiekt finansowany przez Europejski Bank Inwestycyjny bezpośrednio. Nagle w czerwcu pojawia się artykuł w Forbesie. A w tym oto artykule e, jest napisane wprost: ideał osiągnął Posejdon. Pod kątem ekologii przede wszystkim. Cała strefa biurowa, cała strefa usługowa jest zasilana ciepłem i chłodem. U nas cały chłód i całe ciepło do obiektu biurowego i usługowego pochodzi z ziemi. Gdybyśmy wyjęli orurowanie, które znajduje się w ziemi, rozłożylibyśmy je sobie drogą do Świnoujścia, do samej plaży tak naprawdę. I zwieńczone jest na dachu fotowoltaiką, tak? Fotowoltaiką. I tutaj znowu należy powiedzieć, drugą instytucją, która doceniła ten obiekt, był Urząd Marszałkowski Województwa Zachodniopomorskiego, wspierając nasz projekt dofinansowaniem właśnie na pompy ciepła. I to jest fantastyczne. My się tym odwdzięczamy. Kilka, kilka hektarów lasu, lasu co roku można byłoby posadzić w związku z, ze zmniejszeniem emisji C O dwa na tym obiekcie. To jest osiemset ton zmniejszenia emisji C O dwa co roku, tylko i wyłącznie ten obiekt. Na etapie projektowym uzyskał certyfikację Excellent BREEAM, tak? Liczymy, że w fazie finalnej Outstanding, czyli najwyższą możliwą certyfikację. Będzie to czwarty obiekt w Europie z tego typu certyfikacją i drugi dopiero w Polsce. Tutaj będzie łącznie dwadzieścia stanowisk do ładowania samochodów elektrycznych. To już jest infrastruktura w pełni przygotowana. Liczymy, że wkrótce pojawi się u nas dealer samochodów, który będzie tylko i wyłącznie samochody elektryczne miał. Cały ten obiekt powstał w miejscu, gdzie było słynne Ufa Palast przedwojenne. Jedno z największych kin na świecie, drugie co do wielkości w Europie, tysiąc pięćset osób ponad to kino, to kino mieściło. Naloty dywanowe niestety nie oszczędziły tego obiektu, ale ten dziewięćdziesięciolatek został. Fantastyczna konstrukcja szkieletowa, stalowa, ani fragmentu korozji. Naprawdę zachowaliśmy to w pełni, zostały Zrobiono oczywiście wzmocnienia pod dzisiejsze wymogi.
Tutaj słychać nas trochę gorzej, jesteśmy bardzo nisko pod ziemią. Pan powiedział, że ten obiekt, w którym teraz znajdujemy się, to jest takie ekologiczne serce Posejdona.
Tak, tak, dokładnie. To jest kotłownia pomp ciepła. Proszę zobaczyć. Tutaj w tym miejscu zbiega, zbiegają się wszystkie odwierty. Dolne źródło całe w kotłowni pomp ciepła, czterdzieści osiem odwiertów po trzysta metrów. Tu jest cała, całe ciepło, chłód z ziemi pompowane. E, dzięki tej właśnie, tym pompom ciepła, tym, te, temu obiektowi mamy, mamy dostarczone ciepło do budynku e, oraz chłód, tak? E, w odpowiedniej porze roku.
Znajdujemy się na dachu Posejdona. Mając okazję przechadzać się tędy przed momentem, właściwie można dojść do takiego wrażenia, że stąd widać wszystko, co jest w Szczecinie.
Stąd widać wszystko, co jest w Szczecinie. Zamek, e, filharmonia, Pazim, e, katedra, rozlewiska, tak? No, ja, ja myślę, że to, to, to też będzie ogólnodostępne miejsce. To ma być takie miejsce, które ma być takim generatorem ruchu, pokazywania Szczecina. Na końcu mamy pod ziemią trzysta metrów, a na końcu mamy fotowoltaikę sto kilowatów. Każde miejsce, jak panowie widzieli, nawet ściany boczne e, okleiliśmy fotowoltaiką, tak żeby ten budynek w, w, maksymalnie stworzyć budynkiem ekologicznym, przyjaznym. To nie tylko trend, ale to naprawdę, proszę zwrócić uwagę, inwestorzy mogliby powiedzieć tak, podłączamy sieć miejską, dziękuję, kosztuje to kilkadziesiąt milionów złotych taniej, ale nie, nie przy tym obiekcie. Tu nie było kompromisów, naprawdę, tu nie było kompromisów. Myślę, że dlatego też, że wszyscy jesteśmy stąd i wszyscy chcemy, żeby nie tylko w Szczecinie, ale w naszym regionie właśnie takie wydarzenia się działy. Żeby takimi wydarzeniami przyciągnąć ludzi, żeby pokazać, że potrafimy. Tutaj my potrafimy, my lokalnie, tu, tu, tu na miejscu. Dlatego to słowo naj, ono nie jest na wyrost, ale ja myślę, że ważniejsze słowo to jest pierwszy. Bo my byśmy chcieli, żeby to był pierwszy tego typu obiekt i nie ostatni.
Jak więc mogliście się przekonać, Posejdon odmienia słowa ekologiczność i spektakularność przez wszystkie możliwe przypadki. Ale to nie jedyny ekologiczny obiekt na Pomorzu Zachodnim. Czas poznać kolejne firmy. Wracamy na ziemię i prosto z dachu Posejdona przenosimy się do Stepnicy, bo to właśnie w tej miejscowości na Pomorzu Zachodnim realizowana jest jedna z największych fotowoltaicznych inwestycji w regionie. Słoneczne ogrody Stepnicy zajmują dwa i pół hektara. Kiedy pada takie hasło słoneczne ogrody Stepnicy, to może nam się wydawać, że pan nas zabierze do gospodarstwa agroturystycznego, a my tymczasem jesteśmy w zupełnie innym miejscu.
No tak, pomysł narodził się już dawno, dawno temu, kiedy kupowaliśmy ten teren, żeby w jakiś ekologiczny sposób go wykorzystać. Ta elektrownia gwarantuje energię elektryczną na potrzeby miasta Stepnicy.
Ile paneli fotowoltaicznych znajduje się na obszarze, na którym właśnie się znajdujemy i kiedy te instalacje rozpoczęły funkcjonowanie?
Bardzo dokładna ilość to jest trzy tysiące sześćset trzydzieści sześć paneli fotowoltaicznych, które produkują energię elektryczną, to jest prąd stały. Ta energia jest zamieniana poprzez falowniki na prąd zmienny. Tutaj mamy transformator zainstalowany, który przerabia to na energię elektryczną piętnaście kilowoltów i ta energia jest oddawana do sieci krajowej. A sieć krajowa dopiero dystrybuuje tą energię do y, mieszkańców, niekoniecznie y, miasta Stepnicy.
Pan tak szczerze przekonał się do tego, że ekologia, że fotowoltaika to jest coś, co warto promować i w co warto się angażować.
To znaczy każda jedna y, działalność proekologiczna jest opłacalna, chociaż trudno wymierna. Y, I powiem uczciwie, że bez wsparcia funduszy europejskich, bez tego programu, który, który marszałek tutaj założył, to wybudowanie takiej elektrowni nie ma uzasadnienia ekonomicznego. Natomiast przy wsparciu na pewno będzie generowała jakieś przychody.
To, co tutaj się znajduje, to jest jednak instalacja po pierwsze nowoczesna, a po drugie to, co jest takim tematem naszego odcinka, czyli przede wszystkim proekologiczne.
Jeżeli do świadomości ludzkiej by dotarło, że ta jedna elektrownia o mocy jednej megawato, jednego megawata pozwoli na to, żeby nie wyemitowane będzie do atmosfery kilkadziesiąt ton gazu.
Znajdujemy się w miejscowości Stare Czarnowo. Tutaj powstała elektrownia fotowoltaiczna o mocy dziewięćset pięćdziesiąt kilowatów. Farma ta jest zbudowana na, w oparciu o moduły polikrystaliczne w ilości ponad trzy i pół tysiąca sztuk. Farma pracuje w systemie aukcyjnym. Jest to dofinansowanie rządowe na piętnaście lat. Mamy gwarancję stałej ceny zakupu energii elektrycznej z tej farmy, a część tej energii również zużywana jest na potrzeby produkcji w zakładzie, który znajduje się tuż obok.
Co było pierwsze? Zakład produkcyjny czy panele obok zakładu produkcyjnego?
W tej lokalizacji pierwszy powstał zakład produkcji modułów fotowoltaicznych. Naturalnym było również, aby do produkcji tych modułów fotowoltaicznych wykorzystywać czystą energię. Stąd pomysł na tego typu inwestycje.
Zobaczmy więc, jak wygląda praca w fabryce.
Jak wyglądają panele fotowoltaiczne, mniej więcej wiemy. Jak wygląda proces ich produkcji, to już jest sprawa bardziej skomplikowana.
To prawda. Początek procesu produkcyjnego polega przede wszystkim na łączeniu ogniw fotowoltaicznych. Wykorzystujemy tutaj lutowanie bezdotykowe. Następnie gotowe szeregi ogniw układane są przez maszynę na przygotowanej szybie z folią E V A i poddawane procesowi laminacji. Moduły fotowoltaiczne produkowane u nas w fabryce trafiają nie tylko na farmy fotowoltaiczne, ale przede wszystkim na małe przydomowe instalacje fotowoltaiczne, a także na hale przemysłowe.
Jak więc mogliście się przekonać, firmom z Pomorza Zachodniego ekologia nie jest obojętna. Funkcjonowanie w zgodzie ze środowiskiem naturalnym może być także opłacalne biznesowo.